Witam Was serdecznie. Mam takie dosyć w sumie krótkie słowo, ale uważam, że bardzo ważne. Bóg ciebie uznał, więc przestań siebie podważać. Przestań podważać to, co włożył w ciebie Bóg. W Mateuszu 25:15, jeżeli dobrze mówię, jest o talentach. Każdy z was otrzymał talent. Każdy z nas otrzymał talent. Więc nie bójmy się go rozwijać. Nie bójmy patrzeć się na okoliczności, bo diabeł jest przeklęty, więc diabeł się nie rozwija. I diabeł zrobi wszystko, żebyśmy się nie rozwinęli. Bóg nas błogosławi każdego dnia, więc my dostajemy błogosławieństwo każdego dnia od Boga codziennie. I to daje nam też taką możliwość i taką siłę w sobie, żeby zobaczyć, kim się jest. Nie po to Bóg wsadził talent w nas, żebyśmy go zakopali. Naprawdę. Ostatnio oglądałam przepiękny w sumie film dokumentalny o chłopcu, który miał talent. Jego talentem było tworzenie muzyki. I tworzył tą muzykę tak bardzo mocno, tak od serca. Jego całym życiem było tworzenie muzyki. Wiecie, że nie czuł się artystą? Bo nie grał na instrumentach. On tworzył muzykę na laptopie. I on dążył do tego, on rozwijał swój talent, ale zatrzymał się w jednym momencie, bo nie uznał siebie jako artystę. Więc uznaj siebie jako artystę, jako kucharza, jako pisarza. Uznaj siebie, jeżeli skończyłeś jakieś studia. Uznaj swój ten przedrostek. Uznaj siebie za tego, kim jesteś. Więc rozwijaj swój talent, bo tamten chłopak, pomimo talentu, pomimo tego, że jest znany na całym świecie, jego muzyka jest grana do dzisiaj wszędzie. Ja nie zdawałam sobie sprawy, że te wszystkie piosenki, które znam, on miał swoją rękę. On dał sam tam cząstkę siebie. I on umarł, mając 20 parę lat.
5 lat przedtem tak naprawdę popadł w taką depresję. Wiecie dlaczego? Bo świat chciał od niego statystyk. Masz być lepszy, masz być na pierwszym miejscu, masz dokończyć dzisiaj muzykę. Przestał to robić z serca. Więc róbcie z serca to, co wsadził w was Bóg. Rozwijajcie talent, rozwijajcie siebie i postawcie na siebie. Bo nie po to Bóg dał nam talenty, żebyśmy je zakopali. Amen. Ten chłopak się nazywa, miał ksywkę Avicii. Tworzył techno. Muzykę, jaką tworzył, jest niesamowita. On potrafił stworzyć w przeciągu 2 godzin całą muzykę. Później tworzył ją, wiedział, jakiego artystę poprosić o jego głos, żeby połączyć tą muzykę. Polecam obejrzeć ten dokument, bo on pokazuje właśnie te talenty, które w nas wsadził Bóg. Ten film pokazuje miłość chłopaka, którego miłością była muzyka, a świat to zniszczył. A on nie umiał siebie przyjąć jako artysty. Więc przyjmij siebie tym, kim jesteś, bo to ci dał Bóg. Amen.
Wesprzyj działania naszego lokalnego kościoła www.poteganieba.org, zakładka Wsparcie. Tradycyjny przelew, zagraniczny przelew. Możesz także wesprzeć fundusz remontowy na salkę w Gdańsku. Dziękujemy.